Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Słuchajcie, zobaczcie, co przywiozłem. Tego typu miski, tego typu kuchenki gazowe. O, zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. O. Dasz się otworzyć. No daj się otworzyć. Słuchajcie, takie kuchenki gazowe. Wytrzymajcie chwilę, bo to będzie ciekawostka. No nie chcę wyjść urządzenie z samochodu, ale już je mam. O, wychodź, wychodź, wychodź. Tak jest. Takie urządzenie, które uparcie tkwiło w aucie i w ten oto sposób, nie wiem, czy wiecie, co to jest. Zobaczcie, to wygląda tak. Tutaj prasa. To jest taki ociekacz. O, kochani, zapraszam Was 11 lutego, czyli w najbliższy wtorek na godzinę 19 do restauracji Maszop w Kuźnicy. Zrobimy tam warsztaty serowarskie. Warsztaty serowarskie nie tylko, bo będą też inne atrakcje kulinarne. W ramach Tygodnia Małżeństwa, które to odbywa się teraz w Jastarni, zapraszamy małżeństwa. Będziemy robić ser długo dojrzewający, tak jak nasze małżeństwa. Będziemy robić jakieś placuszki, jakieś kiełbaski, a zobaczymy jeszcze, co nam pomysły przyniosą. Generalnie, jeszcze raz, we wtorek, 2 luty, godzina 19, restauracja Maszop. Konieczne jest zgłaszanie się. Proszę sobie znaleźć na stronach internetowych Międzynarodowego Tygodnia Małżeństwa w Jastarni, do kogo się zgłaszamy. Ja nie chcę podawać numeru telefonu. Konieczna jest rezerwacja miejsca. Ilość miejsc jest ograniczona, ale gwarantuję, będzie to wyjątkowy wieczór z wyjątkowymi ludźmi. Zapraszam serdecznie. Do zobaczenia.